Os sacralis, czyli kość a, sakralna. Kość krzyżowa jest zbudowana w bardzo szczególny sposób. To jest mm, kilka kręgów zrośniętych razem ze sobą, tworzących, tworzących taki pojemnik. W wiedzy wedyjskiej ten pojemnik nazywa się kunda. Ta energia mm, jest przedstawiana w formie węża. Tutaj na tym alchemicznym obrazku też mamy na dole węża, który jednocześnie symbolizuje Ouroborusa, ale symbolizuje energię kundalini. Przez to, że ona jest tak przedstawiana, budzi całą masę kontrowersji. Zostaliśmy wychowani w paradygmacie chrześcijańskim, gdzie od razu już w księdze rodzaju, Genesis, jest wtłoczona pierwsza historia, tak, że wąż jest zły i ty, on ci zdepcze, zgniecie stopę, a ty mu zdepczesz głowę, czy jakoś tak. Metaforycznie i niemetaforycznie kundalini jest, przed, czyli ta energia, która jest na dole kręgosłupa, ta kunda, jest przedstawiana jako wąż. Potem jak się rozwija superumysł i no wręcz moce nadprzyrodzone, można tak powiedzieć, to potem u różnych buddów, kiedy kundalini jest przebudzona, można zauważyć, że koberka tak wystaje nad głową. Widać moje ręce? Nie widać. <laughs> Widać trochę. A, natomiast jak jeszcze więcej masz tych mocy, to to wygląda, że po prostu im więcej e, tak sobie zrobisz tych koberek, to masz większą ilość mocy. I czasami są buddowie albo jakieś inne istoty, co mają dwanaście koberek, osiem koberek. Liczba kober najwyraźniej się liczy. Powiem wam o krok dalej jeszcze, o prawdziwej naturze kundalini. Ona jest przedstawiana jako wąż, ale mm, tak jak na samym dole tego ko- kotła, nie wiem co to jest, komin, <laughs> jest ogień, to prawdziwą naturą energii kundalini jest ogień. Prawdziwą naturą tego, co się dzieje pomiędzy Shivą a Shakti, Bindu a Nada we wszechświecie jest ogień. To, co się dzieje pomiędzy kochankami, nawet to się czuje przecież. Jak się człowiek podnieca, to zaczyna mieć rumieńce, zaczyna mu być literalnie gorąco. To jest ogień. I prawdziwą, absolutnie prawdziwą naturą kundalini jest właśnie ogień. I to, i to nie jest przenośnia.